Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na premierę zdrapki Walizka Pieniędzy. Prawdopodobnie jest to taka premiera, premiera, czyli pierwszy raz, <laughs> bo nie kojarzę tej zdrapki. Bardzo tradycyjna, kosztuje pięć złotych, tak jak widzicie, zakupiłam cztery, czyli wydałam dwadzieścia. Bardzo tradycyjna, bo mamy wygrywające liczby i y, Twoje liczby, kolor zielony, symboli dolarków, symbole, które się często pojawiają na zdrapkach, no bo w końcu dolar spada, ale, <laughs> ale zawsze można wygrać. No akurat tutaj wygrywamy P L N. <laughs> I dobrze, żyjemy w Polsce, więc to jest nasza waluta. Tutaj możemy wygrać dwieście tysięcy. Można wygrać pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt. No i później poszczególne mniejsze wygrane aż do pięciu złotych. Podoba mi się ta zdrapka, nie jest kombinowana. Walizka pieniędzy się może kojarzyć z walizką pieniędzy. Ja najczęściej widuję walizki pieniędzy na filmach, <laughs> ale być może nie będę musiała, będę musiała zakupić walizkę, żeby włożyć sobie te pieniądze. Czego i Wam życzę. Dobra, zabieram się za drapanie. pięćdziesiąt dziewięć. Na pewno Lotto popracowało nad warstwą ścieralną, bo wszystkie zdrapki, e, wszystkie nowości, które wchodzą, się bardzo dobrze drapią i to jest ogromny plus. Szukam pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery i czterdzieści dziewięć, a jest pięćdziesiąt pięć, trzydzieści jeden, osiemnaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści cztery, szesnaście i trzydzieści cztery. Zdrapka pusta. Tutaj nie ma kontrolnych. Może tu będą? Nie ma. S i W. Druga zdrapka.
Szukam pięćdziesiąt osiem, ale duże te liczby. czterdzieści sześć, trzydzieści jeden i pięćdziesiąt dziewięć. A jest trzydzieści dwa, trzynaście, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści pięć, czterdzieści osiem, czterdzieści trzy, dwadzieścia sześć i czterdzieści dwa. Druga jest też pusta. Trzecia zdrapka. Aha, szukam tutaj moich liczb, albo jeszcze mogę znaleźć tutaj jakąś walizkę. <laughs> dwadzieścia cztery, trzynaście, pięćdziesiąt osiem i trzydzieści trzy. To jest osiemnaście, pięćdziesiąt pięć, dwanaście, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście i jedenaście. Zdrapka pusta, niestety trzecia. No i ostatnia. pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt cztery i czterdzieści trzy. A jest trzydzieści siedem, czterdzieści pięć, szesnaście, pięćdziesiąt jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt dziewięć, osiemnaście, trzydzieści dwa. Niestety. Jeszcze raz szybko sprawdzam. X oraz U. I jeszcze tą przedostatnią też, bo osiemnaście, pięćdziesiąt pięć, dwanaście, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt jeden. No niestety. I tutaj mamy co?
W S. Ok. No dobrze, kochani, wszystkie niestety zdrapki są puste. Taka premiera. Walizka pieniędzy jest, ale nie u mnie. Nie u mnie. Napiszcie komentarz na pocieszenie. Oczywiście zdrapka się pojawi na moim kanale. Daję jej szansę. Eee, dajcie łapkę do góry, zasubskrybujcie ten kanał. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się. Pa!